Oznaczenie V w ciągnikach oznacza zawsze no, wersję najwęższą. Ale V K w John Deere, V K w Fendzie, V K w New Hollandzie to inne V-ki. To inna... Silnik ma ile koni?
siedemdziesiąt pięć.
Jeżeli czegoś nie krytykuję, to znaczy, że jest fajnie. Może tak się umówmy. Jak, jak czegoś... Silnik ma ile koni?
No teraz jest po chipie na dziewięćdziesiąt pięć koni.
A do zbiorów to sobie jakiegoś Yanmara kup, do mnie mówią, tak? I tym będzie ściągał, a nie, a nie żeby John Deere... Kuźwa. Cześć, witajcie. Już widzieliście ciągnik, pewno też widzicie. Była F K, była N K. I dzisiaj jesteśmy u Bartka, będziemy mieli komplet, jeżeli chodzi o John Deere, czyli mamy pięćdziesiąt siedemdziesiąt pięć G V K. Cześć Bartek.
Cześć wszystkim.
E, słuchajcie, naj, najwęższy ciągnik, najwę, najwęższy ciągnik i co? Sobie zaczynamy po kolei. Wiesz co Bartek, zaczniemy sobie po kolei o nim opowiadać, tak? E, kiedy go kupiłeś?
Dwa lata temu w maju.
Ile sezonów już pracował u ciebie? I
No, trzeci sezon teraz, dwa lata powiedzmy pracował.
dwa pełne sezony przepracował, tak?
Mhm.
Okej. Silnik trzy przecinek cztery litra, czterocylindrowy, F, F P T, tak?
Tak.
Zgadza się?
Tak jest.
W tej konfiguracji, w której widzimy, wiesz co, podejdziemy bliżej. W tej konfiguracji, co widzimy ciągnik, yy, tak go zamówiłeś? Czy coś dokładałeś później?
Dokładałem przedni tuz i W O M.
Przedni tuz i przedni yy, W O M był dołożony po zakupie, tak?
Po roku dołożyłem.
Dobrze. Yy, tuz pewno pod yy, piłę, pod listwę, tak?
Piła, no.
A, wa, a W O M?
Rozdrabniacz.
Okej. Okay. Silnik ma ile koni?
siedemdziesiąt pięć.
Silnik ma ile koni?
No teraz jest po chipie na dziewięćdziesiąt pięć koni.
dziewięćdziesiąt pięć koni. Mapa wgrana, powiedz mi, czuje się tą różnicę?
Czuję się, jest różnica.
A jak to wychodzi w spalaniu?
Spalanie spadło.
Spadło?
Mhm.
Ale co brakowało ci generalnie koni mechanicznych, że wgrałeś mapę, żeby, żeby był ten silniejszy?
Czyli głównie chodziło mi o spalanie, żeby spalanie spadło.
Mocy mu nie brakowało, bo powiedz jeszcze nam, z jaką on w opryskach, przykładowo, jakie masz opryskiwać, jaka pojemność beczki?
Nie. Dominiak dwa tysiące litrów.
Okej. Ale w oprysku nie brakowało, nie? W jakichś cięższych uprawach.
Nie.
Powiedz mi, bo to jest wąski ciągnik, raczej chyba nie ma, że masz jakieś pola, że on gdzieś jeszcze, nie wiem, w uprawach rolniczych pomaga? Nie. Głównie jego zadanie to jest sad, nie?
Nie, raczej nie. Mhm. Tak.
Sad, opryskiwacz, koś, kosiarka, rozdrabniacz listwy.
Tak jest.
Dobrze. V K, czyli najwęższy z ciągników, najwę, najwęższy z wersji, tak? Więc to zmierzymy go sobie.
Mhm.
Zaczynamy od przodu.
Dookoła są.
Aha, będzie kiepsko. To wiesz co, to idziemy na tył, a potem... Powiedz mi jeszcze, jakie masz ogumienie?
Mitasy masz.
Mitasy. Przód dwieście osiemdziesiąt na siedemdziesiąt osiemnaście, a tył jest trzysta osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć dwadzieścia osiem. Czyli wyższy profil troszkę jest.
I też jeszcze, wiesz co, powiedzmy, bo to też mi powiedziałeś wcześniej, on ma inną felgę, prawda?
Tak, felga jest pełna lana, wzmocniona.
A dlaczego taka?
No, z myślą już o przednim tuzie, pod piły, żeby tam się nic nie działo.
Czyli jak go będziesz z przodu bardziej obciążał, tak, żeby, żeby ta felga też, yy, też była bardziej wytrzymała, tak?
Mhm. Tak jest.
Tylnie opony Mitasy trzysta osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć na dwadzieścia osiem, czyli wysoka, nie?
Wysoko, bo chciałem, żeby miał troszkę wyższy prześwit. Mokre działki.
A teraz jest, powiedz mi, jest nisko zawieszony? No, najniższy punkt, nie wiem, gdzie jest tutaj.
Na przodzie, no, będzie najniższy.
Okej, poczekaj, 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 to też taki, wiecie, ale to jest dwadzieścia siedem, zobacz.
No, coś takiego. No tył będzie na pewno dużo wyższy.
dwadzieścia dwadzieścia siedem. Na tych oponach mówię, że jest na pewno wyższy, dobra.
Mhm.
E, hydraulika, trzy pary wyjść, zgadza się?
Trzy pary, tak. I wolny spływ.
Trzy pary, jedna para zabrana jest pod y, tuz, tak?
Tak jest.
E, Okej. Więc to, to zmierzymy. Mhm. sto czterdzieści dwa.
O, tak jest.
Zgadza się? W zupełności to wystarcza, nie? sto czterdzieści dwa.
Tak, no można go jeszcze zwęzić yy, dziewięć centymetrów na gwiazdach, jak przełożysz felgi.
Mhm. Hydrauliki ci nie brakuje?
No, były momenty, że brakowało, jak był ten wieszak hydrauliczny, no nie?
Aha, jak miałeś poziomowanie tutaj, tak?
Dlatego, tak, dlatego teraz jest założono zwykłe.
Dobra.
Czy hydrauliczny też mam.
Czyli generalnie te trzy pary, w sumie dwie, które masz, no trzy jak nie używasz tu, no tu w zupełności ci wystarczą.
Mhm, trzy.
Tak jak ty wspomniałeś wcześniej, jeżeli podpinasz listwy, no to listwa i tak ma, nie? Swoją hydraulikę, więc nie bierzesz hydrauliki przecież z ciągnika.
Tak, z własną hydrauliką.
E H R masz, tak, widzę.
Tak.
Dobrze. Wąska ta kabina, nie? Jak tak się stoi przed tym ciągnikiem, to tak... E, no wąska. Ale wiesz co, to podej-, podejdźmy, zobaczymy, co tam się w kabinie dzieje i jak to wygląda w kabinie. G V, najwę-, najwęższy z John Deere'ów. Popatrz. Najwęższy z John Deere'ów, czyli...
No troszkę tam do szyby jeszcze możesz.
Co ja chcę od słupka, nie?
Aha, odsłupka.
No tak zawsze, bo to wtedy... No to słuchajcie, osiemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt cztery, no prosto. osiemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt cztery centymetry, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o szerokość kabiny. Skrzynia biegów,
dwadzieścia cztery na dwadzieścia cztery.
rewers.
Elektrohydrauliczny.
Yy, coś jeszcze tu brałeś z dodatkowego wyposażenia?
Chyba nie, nie?
Chyba wszystko. H R.
Siedzenie takie było też, nie? Chyba.
Siedzenie to jest y, szersze i wyższe, jest troszeczkę gramera.
A to też domawiałeś, czy takie ci już dali?
Domawiałem.
Domawiałeś, tak? No takie chciałeś, tak?
Tak. Mhm.
E, coś jeszcze domawiałeś, nie wiem, z oświetlenia.
Nie, oświetlenie podstawowe.
Dobrze. E, powiedz mi, ciągnik e, ma ile już godzin przepracowanych?
No, prawie tysiąc godzin.
No to już możesz coś powiedzieć. Coś się popsuło i jakieś większe awarie?
No na razie miałem tylko problem, to czujnik obrotów wałka, no ale to patyk się po prostu pakował i rozwalił. No tak to żadnych awarii nie było.
E, dobrze, wiesz co, jeszcze za chwilę, bo to wiesz, największa moda jest teraz na skręt. Zobaczymy, jesteś zadowolony, jak ten ciągnik skręca?
No mógłby troszkę lepiej, ale nie ma tragedii. No.
Ale tutaj widzisz, odnośnie hydrauliki, przewodów, tutaj ci wszystko ładnie poprowadzili.
Tak, ładnie jest schowany, nie ma problemu, nigdzie nie wadzi.
Tak. Okej. Ja nie wiem, czy już oglądaliście też, was przepraszam, bo nie wiem, w jakiej kolejności będą publikowane te filmy, ale podejrzewam, że przed G V-ką, G V-ką była G F K, czyli najszerszy John Deere. I tam widzieliście u Grześka, o, tą sprawę. I tutaj pytałem się Bartka, czy tutaj jakieś osłony będzie chciał cokolwiek zakładać, bo tutaj jest trochę tych przewodów jest, a przy patykach to się może trochę tak, wiesz, różne sytuacje się wydarzyć, nie? Będziesz chciał jakieś osłony za- założyć?
No myślę coś tam jakąś osłonę założyć.
Ale słuchaj, dwa lata, dwa sezony pracowałeś z rozdrabniaczem już też i na razie się nic nie...
Po, po kilka. Rozdrabniać i wygrabiarka też z przodu, z tyłu rozdrabniać i też nie było żadnych problemów nigdy. Nic tam się nie stało.
Okej. Żadnych jakichś, nie wiem, zwolnice, nic, tu, tu wszystko gra, tu wszystko chodzi.
Nie.
A jak długo masz go już po chipie?
No, prawie rok.
I też się nic nie działo, tak?
Mhm.
I to spalanie, no jak chciałeś, żeby zmalało, to, na, to naprawdę dużo spadło?
No spadło, jest różnica i ciągnik jest dużo żywszy. No.
Bardziej agresywniejsze?
Mhm.
Z jaką prędkością pryskasz?
dziesięć dwanaście, czasami szybciej troszkę.
Okej. Powiedz mi, dużo masz dojazdów do sadów?
No najdalszą działkę mam dziesięć kilometrów.
No to jest generalnie, tak? Jak on się zachowuje na asfalcie?
Bez problemu, nie skacze.
Sobie spokojnie, płynnie idzie? Także tutaj tu nie masz zastrzeżeń.
Nie ma.
Może za szybko pytam, ale zapytam, jakbyś drugi raz miał kupić John Deere'a, to też by była G V-ka?
Myślę, że tak.
To może inaczej. Jakbyś drugi raz miał kupić ciągnik, to czy to by był John Deere, a jakby był to John Deere, to na pewno V-ka?
John Deere, tak? I myślę, że V-ka.
Przy twoich rozstawach i nowych nasadzeniach uważasz, że ta V-ka w zupełności jest ok, tak?
Tak. Mhm.
Dobra. To wracamy do kabiny.
Słuchajcie, tutaj jak w poprzednich John Deere'ach, no to zobaczymy sobie zaraz miejsce, ale powinno być, wszystko powinno być ok. Więc co, wsiądę. Ja już w nim siedziałem, także ja już sobie siedzenie ustawiłem. Ja siedzę trochę wyżej, Bartek, ty trochę niżej, nie? Za, no zawsze jak siadasz, jak usiadłeś, jak ja sobie podpompowałem, to mówisz, że, że dość wysoko, ale widoczność jest ok.
Troszkę tak.
Miejsca, no, no wiadomo, ale... A też nie ma co narzekać.
Miejsce jest luźne. Słupki są przesunięte do tyłu.
Wiesz co, to też... Mhm.
Słupki nie przeszkadzają.
No, tu są te, te wycięcia porobione dość znaczne, nie?
Mhm.
Także wiesz, powiem ci szczerze, że naprawdę... To jest John Deere, no. Biegi, okej. Zobaczcie. Gaz, hamulec, rewers, skrzynia. Kolumna jest y, odchylana i, i, i góra dół.
Góra dół.
No czyli każdy sobie dostosuje jak chce, nie? Ale wiesz co, najważniejsze to jest dla mnie to, że jedną ręką teraz, bo przy kamerę trzymam w drugiej, przy wychodzeniu. Wiesz, tu jest ta odległość pomiędzy kołem kierownicy a siedzeniem jest na tyle duża, że nie haczysz nogą, nie przyciskasz tej nogi, nie?
Luźno jest, no.
Wychodzisz, jak już się po prostu się nauczysz, ręka na, na uchwyt i spokojnie sobie, spokojnie wychodzisz. Twoim zdaniem ten ciągnik jest cichy?
Jest cicho.
Zaraz sobie zmierzymy. Jak, jak sądzisz, ile będzie miał? Trudno powiedzieć, nie?
Nie wiem, nie mam pojęcia, ale myślę, że porównywalnie do modeli wcześniej testowanych.
Ale nie narzekasz, nie?
Nie.
Nie narzekasz. Tutaj też Bartek mówił, że ma uchwyt, ale od, od opryskiwacza, nie? Jak sobie, jak komputer dajesz generalnie, tu masz uchwyt też bardzo fajny, czyli tu w, w, no w ogóle ci to nie przeszkadza.
Komputera jest w prostowniku zrobiony.
Okej, wałki, załączanie. To co? Yy, odpalam ciągnik i zaczynam sobie testować, Bartek, dobra?
Dobra.
Dobrze, słuchajcie, teraz Wam pokażemy ten ciągnik z góry. Poproszę. I pod tuzem.
sto dwadzieścia siedem. sto dwadzieścia sześć, sto dwadzieścia siedem, no to teraz jak jest dałem to sto dwadzieścia siedem.
No.
sto dwadzieścia siedem, no ale powiem ci, że skręca super. Skręca super. Ty mówiłeś coś, że jakby miał inne felgi, to byłoby jeszcze lepiej?
Jakby felga była troszeczkę szerzej rozstawiona, to wtedy można byłoby go jeszcze skręcić i skręt by się poprawiał automatycznie.
Mhm. Ale wiesz co, nie ma chyba takiej potrzeby. No widziałeś, jak tutaj jeździliśmy.
No nie ma tragedii z tym skrętem.
Tutaj naprawdę nie ma takiej potrzeby, żeby on naprawdę... Wiesz co, pytanie, czy on będzie stabilny, nie? No bo tak jak, jak dasz mu wysokie ramię z piłami, a, wą-, a wąski ciągnik, czy on będzie stabilny?
No nie ma problemu z piłami, powiem ci, że
Tak? No bo już taki zabieg wykonywałeś, nie?
uważam, że
I jakichś tam obaw na uwrociach to nie było, nie?
nie, nic się nie dzieje.
Dobra. Słuchajcie, jeździłem, widzieliście. <clears throat> Okej. Odnośnie John Deere'a moja opinia jest wszystkim znana, więc ja tu się nie będę powtarzał. Eee, jedno co, to na pewno jest ok. Znaczy, to jest ten problem z John Deere'em, według mnie, że uważałem do tej pory, że dla mnie najba-, najbardziej odpowiednim ciągnikiem będzie wersja G N. F K za szeroka, G N K jest całkiem ok. Pojeździłem u Bartka G V-ką, kabina, która jest najwęższa, ale w żadnym sposób, zobaczcie, ja tu mam, mam spokojnie, nawet co mogę tutaj rękę położyć i spokojnie mam w V C dużo miejsca. Mam w V C dużo miejsca. Podobnie nie wiem, czy jak widzieliście odcinek z Fendtami, szczególnie z wersją F K, F, e, małe kabiny, małe kabiny są głośne. On sobie tak bzyczy, nie, Bartek? Ale małe kabiny są głośne, tak, albo tak mi się wydaje, albo tak rezonują, albo no w, w pomiarach, wiesz, no nie wyszedł naj, naj, najlepiej, nie?
Wiesz co, może inaczej też ma tłumik zamontowany jest na dole, pod kabiną, dlatego może inaczej trochę tłumi ten dźwięk.
Mhm. To nie jest głośny ciągnik, ale generalnie też nie jest też, też Bartek nie jest najcichszy, tak?
Mhm.
Jedna rzecz, którą się dwa razy złapałem w tym ciągniku jadno jadąc, pewno też do nauki. Odchylę kierownicę i wam pokażę. To jest to. Nie wiem, jak ty masz, Bartek, że jak wciskam hamulec, to zahaczam o sprzęgło. Jak wciskam, jeszcze raz. Jak wciskam hamulec, to zahaczam o, o gaz.
To gaz. Pierwsze chwile takie masz, a potem się przyzwyczaisz i nie ma tego już.
Okej, pierwszy raz nim jechałem, tylko wiesz co, redukowałem sobie albo coś się bawiłem, nie wiem, z półbiegami, albo jakąś redukcję robiłem z biegami. Aha, jak robiłem pomiary prędkości, jak robiłem pomiary prędkości, no to wiadomo, że możecie jechać na jedynce i ten ciągnik będzie wył, więc zawsze zbijam go na najniższy bieg możliwy do prędkości dziesięć na godzinę, tak? I w tym momencie jak Zacząłem sobie go ustawiać do pomiaru głośności w kabinie. Wcisłem hamulec i jednocześnie gaz. I była taka sytuacja, że długo się do tego przyzwyczajałeś?
Chwila.
Ale też na początku miałeś.
Na początku miałem tak. Mhm.
Czy to jest generalnie takie naturalne, że, że każdy kto, kto ten. Yy, jeszcze kolejna sprawa. Zamknę drzwi na chwilę. Noga, sprzęgło. Okej, czekajcie, hamulec ręczny spuszczę. Też trzeba się nauczyć, że jak mamy nogę na sprzęgle, sprzęgło chodzi bardzo fajnie, odkładamy nogę w tył i przeszkadza ten ręczny. Zobacz, jak wciskam sprzęgło, wciskam sprzęgło, yy, w którymś z filmów, chyba z New Hollanda, z New Hollanda, narzekaliśmy, że nie możemy odstawić nogi, nie, bo była już szyba, nie?
Nie widziałem. Ja wiem, o co chodzi, no.
Tutaj generalnie jest ruch, że daję nogę w tył i moja noga w tył uderza o ręczny. Też do przyzwyczajenia, do nauki?
No, mi już nie przeszkadza, powiem ci, że można było też przerobić tą dźwignię.
Ja wiem, Bartek, że to jest takie czepianie, ale no słuchaj, no zgadzasz się ze mną, tak? Że to może przeszkadzać?
Tak, no ale wiesz, mógłbyś ją, można było ją skrócić też, nie?
No zgadza się, no ale tak wiesz, no słuchaj, no bo nie będę opowiadał, że sprzęgło ci chodzi super, że rewers elektrohydrauliczny bajka, że widoczność, no zobaczcie, też super, że tutaj wiesz, no nie, nie będę wam mówił o rzeczach, nie będę wam mówił o rzeczach, które są super, będę, nara- będę pokazywał, co mi tutaj na pierwszy rzut oka mi nie, yy, mi nie pasuje.
Nie byłoby problemu.
Kierownica odchylana, tu przejście, żeby, że, no, żeby wchodzenie i wychodzenie z kabiny, super. Kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach, odsuwana, bardzo fajnie. Biegi się przełączają, super. Jeżeli czegoś nie krytykuję, to znaczy, że jest fajnie. Może tak się umówmy, jak czegoś nie krytykuję, to jest fajnie. Dostęp do przełączników, tu półbiegi. Fałka w kabinie nie jest taka, yy, nie jest taka wąska, jakby się wydawało. To może inaczej. Chwilę temu jeździłem Fendtem fałką. No to tam generalnie, jak zobaczycie, albo sobie wróćcie do momentu, gdzie jeździłem Fendtem fałką, to zobaczycie, że moje ramię przy lekkim ruchu dotykało tego słupka. Tu jest albo tak słupek cofnięty, że mam tyle miejsca, ale kabinet John Deere ma na pewno, ma na pewno lepszą. Widoczność jest na pewno też lepsza. Także są dwa mankamenty, są do nauki. Wsiadanie i wysiadanie z fałki. Super. Odchylam kierownicę, wchodzę, wychodzę, chwytam się rączki, nie ma najmniejszego, najmniejszego problemu. Wiesz co, chcę, żeby była moją nogę, żeby było tutaj widać, wiesz, nie?
Oj, Bartek, słuchaj, to jest tak. Za duże paluchy mam.
Czemu?
Ciężko mi jest ten przycisk tam tutaj znaleźć. Czekajcie.
Od góry spróbuj sobie.
Widzicie go? Tutaj ten. To jest pewno do nauki, nie?
Oczywiście.
Aha, chyba że... Okej. No nie wiem, wiesz co, no filmowałem tak, żeby to było widać, że, że, że nogę mam tutaj na tunelu, tak?
Mhm.
I sobie yy, przełączałem biegi. Żeby ta noga była, żeby też nikt nie zarzucił, no to musiałem kierownicę dać, dać wyżej, kamerę tutaj skierować. Może trochę nienaturalnie, wiesz, miałem ułożoną rękę, ale lekko większy jakby był ten przycisk, to by było, powiem ci szczerze, fajnie. Yy, fajna opcja, tylko wiesz co, też do, do nauki.
No to jest kwestia przyzwyczajenia.
Bo wiesz, że człowiek jest nauczony przy przełączaniu biegów, że ta noga mu automatycznie podnosi się i szuka tego sprzęgła, tak? A tu muszę wyłączyć sobie myślenie, żeby, żeby wiesz, nie szukać tego sprzęgła. Używasz często tego, czy wręcz przede wszystkim na tym jeździsz?
Może raczej często używam, no nie?
Tak?
Nie jeżdżę cały czas, ale używam.
Czyli co, pewno ruszasz ze sprzęgłem, a już potem, czy nawet bez sprzęgła?
Tak. Raczej zazwyczaj ruszam na sprzęgle, a potem kolejne biegi to już tam się bawię.
Wygoda, nie?
Wygodne, no.
Powiedz mi, jak jeździsz często, bo ty jeździsz tym ciągnikiem, a nie pracownicy, tak? Potem jak się przesiadasz na inne swoje ciągniki, to jest ból?
<laughs> Wiadomo.
Jest duży ból, nie?
No.
Okej. Moim zdaniem to jest kwestia nauki. Moim zdaniem to jest kwestia nauki, bo zobacz, takie pytanie, jak kupiłeś ten ciągnik, to od razu jeździłeś na, na tym sprzęgle?
Nie.
Musiałeś chwilę do niego przywyknąć, prawda? Zawsze na początku, jak, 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 znaczy przechodziłeś z innego ciągnika, to ta noga zawsze wędrowała na to sprzęgło. Dopiero potem się przyzwyczaiłeś, że masz ten przycisk i, i zacząłeś go używać, nie?
No, no fajny, przydatny.
Robi robotę po prostu, powiem ci tak, tak? Robi robotę. Dobra, Bartek, yy, zrobimy teraz podsumowanie. Było pojeżdżone, wy też widzieliście, jak ten ciągnik się prezentuje. Yy, mogę zacząć?
Tak.
Dobra, moim zdaniem, bo jeździłem G V-ką, G N-ką, G F-ką, yy, G V-ka jest najfajniejsza, znaczy tak, pomimo, że jest najwęższa, mój, wy, mój wybór z nowych John Deere'ów to wersja G V. Yy, chcę wam tylko przez to powiedzieć to, że V-ka, która jest najwęższa, nie jest taka, wę-, nie jest taka wą-, no wąska, jeżeli chodzi o John Deere. Może inaczej, oznaczenie V w ciągnikach oznacza zawsze we-, no, wersję najwęższą, ale V-ka w John Deere, V-ka w Fendzie, V-ka w New Hollandzie to inne V-ki, to inna wielkość. To inna wielkość. V-ka w John Deere, w tej wersji, którą mamy u Bartka, nie jest najwęższa. Nie jest najwęższa, skręt jest super, Bartek ma bardzo fajne wyposażenie tego ciągnika. Ciągnik, który jest, przez to, że jest tak wąski w kabinie, jest do nauki. Co już Bartek mówiłem, czyli ten hamulec i gaz i ten ręczny plus sprzęgło. Też dobrze wiesz, że ci to przeszkadzało, dopóki się nie nauczyłeś.
Ręczny nie przeszkadzał, a hamulec do nauki. No.
Dobrze. Bartek, to teraz twoje podsumowanie. Jakbyś miał kupić John Deere'a, to już pytałem, wziąłbyś John Deere'a, bo nie narzekasz, uważasz, że, że dobry wybór.
Dobry wybór.
Dobra, to teraz takie koncert życzeń. Co byś w nim poprawił po tych dwóch sezonach pełnych, gdzie użytkowałeś ten ciągnik?
Czy no ogólnie oprócz tego hamulca i ręcznego nie ma co poprawiać.
Mhm.
Kabina jest wąska, wiadomo, nic tam bardzo nie zmienimy, ale jest, jest wygodna i gotowa.
Dostęp do przycisków jest wszystko, no jest ok.
Wszystko jest ok.
Te wycieraczki z tego słupka cię nie, nie denerwują?
Z tym nie mam problemu. No, te wycieraczki do poprawienia tylko. Nawet jakby były z przodu, to na silniczku to by było wygodniej niż z boku na słupku, tak, no.
Łatwiejszy dostęp, prawda? Nie trzeba się, wiesz, jak masz wszystkie przełączniki pod ręką, to jest, to jest ok, nie? To jest chyba bardziej, bardziej generalnie, ee, bardziej prosto. To powiedz mi, ty wybrałeś V-kę, a jakbyś... Yy... Nie ma jak zapytać, no bo pytanie miało brzmieć, yy, czemu nie N K? Bo ty chcesz co, coraz gęściej sadzić, tak? Ty już masz trzy metry między rzędami
Jest wszystko trzymetrowe, młode nasadzenie, wszystko trzymetrowe.
i dlatego V-ka.
Pałka i dlatego też po prostu wiśnie, czereśnie, śliwki, żeby po prostu tej kabiny nie rysować.
Wiesz co? To jest też plus, bo wiesz, mając y, szersze ciągniki, to jak sobie wykonujesz zabiegi, to jest wszystko ok, ale przychodzi moment zbioru.
Zaczepiasz za ten ciągnik, ja wiem, tylko wiesz, zawsze mi odbijają kontrę, że, bo ja mówię tak, że przychodzi moment zbioru, yy, ciągnik ma wózeczki z tyłu i ciężko przejść obok koła, żeby nie strącić jabłek.
Mhm.
Odpowiedź innych jest, chyba oszalałeś, że ty John Deere'em ciągasz wózeczki.
No ja też nie ciągam.
No, więc generalnie po co się czepiasz i po co ci wąski John Deere, jeżeli on tylko będzie pracował przykładowo z rozdrabniaczem czy z opryskiwaczem, gdzie w miarę jest jeszcze wtedy, wiesz, te pędy nie są położone, jabłek nie ma, a do zbiorów to sobie jakiegoś Yanmara kup, do mnie mówią, tak? I tym będzie ściągał, a nie, a nie żeby John Deere, kuźwa, z takim wyposażeniem ciągnął ci, wiesz, w, no wózki, to jest trochę przegięcie. No i też mają rację, nie? Ale z drugiej odbije ja piłkę, ochrona przedzbiorcza.
Też. No i wiadomo.
Nie, no wjeżdża z ciągnikiem, prawda? No i trochę, trochę, wiesz, i trochę, i trochę głupio.
Do samego końca. No.
Dobrze, Bartek, bardzo ci, ci dziękuję, że się odezwałeś, że, że mamy teraz komplet, G, mamy wszy, no, wszystkie modele ciągników. Mam nadzieję, że do zobaczenia. I jakby co, to słuchajcie, będziemy do Bartka częściej przyjeżdżać. Pozdrawiamy, cześć!
Dzięki, na razie.